Cześć, mam na imię Ewa. Warto w przerwie od nauki pogimnastykować swoje dłonie, dlatego pokażę Wam, jak tka się krajki na tabliczkach.
I could tell by your smile you hadn't been with a good girl like me.
Pewnie spytacie, co to jest krajka. Krajka jest to pewnego rodzaju pasek. Kiedyś Słowianie wykorzystywali krajki do ozdoby i ochrony brzegów swoich ubrań. Właśnie krajki ochraniały ich odzież przed przetarciami. Dziś również krajki można spotkać na ubraniach, ale głównie jako ozdoby.
Now the tables have turned.
Pierwszą rzeczą, której potrzebujemy do wykonania krajki, jest włóczka lub mulina. Ja akurat wybrałam mulinę. Pamiętajcie, że wybór kolorów zależy tylko od Was i od Waszej wyobraźni, a im bardziej kolorowe krajki, tym piękniejsze. Kolejną rzeczą, której potrzebujemy do wykonania krajki, są tabliczki. Jak widzicie, są to kwadraty o boku przeważnie 7 cm z czterema dziurkami. Nasze tabliczki numerujemy od 1 do takiej ilości, jakie posiadamy. Ważne jest, żeby też każdą dziurkę opisać literką. Mogą być to literki, mogą być różne wzorki. Ważne, żeby na każdej tabliczce było takie samo oznaczenie. Tabliczki można wykonać z tekturki z końca bloku rysunkowego, z kartonu po soku czy z opakowań po czekoladkach. Ważne, żeby tabliczka miała zaokrąglone rogi, co ułatwi nam tkanie. A tak wyglądają gotowe tabliczki.
Hands are slipping off the wheel.
Kolejnym krokiem jest zaprojektowanie wzoru krajki. Dzisiaj przygotowałam dla Was jeden wzór, ale następnym razem, jeżeli będziecie tworzyli własne krajki, zachęcam do kombinowania i tworzenia własnych wzorów.
Full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned.
Na pierwsze 4 tabliczki nawlekamy nitki od przodu. Po nawleczeniu na każdą tabliczkę nitek związujemy je razem. Pamiętajmy, żeby kolor dopasowywać do danej literki. Na kolejne 4 tabliczki, na pierwsze 4 tabliczki
Nawlekamy nitkę od tyłu.
i również związujemy. Tak przygotowane tabliczki w odpowiedniej kolejności związujemy w jeden wielki pęk. Przygotowane tabliczki przywiązujemy z jednej strony na przykład do nogi od stołu, od krzesła, do czegoś stałego, a z drugiej strony do siebie, do na przykład paska czy szlufki od spodni, tak żebyśmy mieli napięte nasze nitki. Jeżeli mamy przywiązaną już krajkę, do najbardziej zewnętrznej nitki przywiązujemy tak zwany wątek, około długości 2 metrów. Pierwszym krokiem będzie przełożenie wątku przez przesmyk tkacki.
Jeżeli przełożyliśmy wątek, jeżeli mamy przywiązaną już krajkę do przodu.
Obracamy nasze tabliczki.
Będziemy tak robili 4 razy, dopóki literka A nie wróci na swoje miejsce. Oczywiście po każdym obrocie przekładając wątek i dociskając nitki. Jeżeli literka A wróciła na swoje miejsce, czas, by tabliczki odwracać do tyłu, również 4 razy, dopóki literka A nie powróci na swoje miejsce. Możemy zauważyć, że powstaje już nam nasz wzór. Mam nadzieję, że po tym filmiku sami zaczniecie tkać krajki w przeróżnych wzorach i kolorach. Pamiętajcie, że te krajki można wykorzystać jako bransoletki, ozdobę ubrań, czy po prostu nawet zwykły pasek do spodni. Także powodzenia, pa!